Nie.
To się, to się, to się wszystko dzieje, rozumiesz, nie?
Tak, osiem, osiem, trzy. To jest yy, Grzesiek. osiem, osiem, dwa nam się żeni.
Wszystko się, wszystko się, rozumiesz, robi pod względem, wiesz czego?
I to ja, ja ci mówię prawdę szczerze.
Wiesz czego? Mogę ci powiedzieć?
Ale
Pod względem, pod,
ty, Rafał,
No.
pod względem, rozumiesz, yy,
je, je, to co mieszkam, nie?
Mhm.
powiem ci, wiesz co ci powiem?
Zajączkowie tysiąc ja
Każdy ewentualny napastnik
i to jest na sakiewce pisane chałupa, plac, wszystko jest.
Używaj, używaj, ja, ja tobie podkradam nieraz, podkradam ci, nie?
Szorstka skóra i
osiem, cztery, osiem, trzy jest, osiem, trzy jest Grze, Grzesiek, osiem, tak, osiem, trzy.
To, to, to. Słuchaj, podkradam tobie, rozumiesz, nieraz te twoje, ale to mało, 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 ale to ci powiem od razu, mało.
Ja wiem.
Ale łoś, Ma, Marcinkowi to na wiosnę, no, no ale wiosnę, bo mu pole,
Ale to tylko, wiesz co? Wiesz co? Jak idę do lekarza, czy tam do tego, słyszysz?
No.
Ale mało, mało.
wiesz ile mu pola? jedenaście hektarów.
Ale nie staram się tego ci ukraść, rozumiesz, nie?
Ale poczekaj, no to ja ci przecież dam, no.
Ale tak, synowie Marcinkowi,
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja wiem na ile mam.
Ale po...
jak już kiedyś był, nie?
Ale poczekaj chwilę, cicho na razie.
No.
No.
Bo tu gadają, bo, bo ten go chce zeswatać,
Działkę odpisałem,
Mhm.
zaraz posłuchamy, nie?
drut jest kupiony, to ci mówię.
Pojawiły się w Australii pięćdziesiąt milionów lat.
A mo, wiesz, wiesz skąd mam synowa? Z Pińczowa.
Mhm.
Ale to moja synowa to
Wiesz co ci powiem?
No, Rafał.
to, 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 to mu drugą synowa. A ta pierwsza synowa to niech jechą szczery.
Wiesz co ci powiem? Jak idę do lekarza, do lekarza, nie? Dlatego mi tam przypisują te wszystkie te.
Przecież Grzesiek,
To wejdę, to wejdę. Oni nie wykupują tego, kurwa, ja to, ja to.
no ci powiem prawdę szczerze.
Nie wykupują.
Grzesiek z Zaśką nie, nie mieszka.
Ja jak idę,
Wydaje się, że
Przywozi chłopaka wnuczkami co sobota, co niedziela.
co będę chciał, to mi wypije. Ja nie jestem chory, wiesz, znaczy, chory jestem, jestem chory.
Nie mieszka.
Ja jestem chorym człowiekiem. Ty sobie sobie
Nie powinno mówić, ale ci powiem prawdę szczerze. Bo ja powiem, to
Co?
zdajesz sobie sprawę, że jestem chorym człowiekiem?
trochę mi się zrobi łzy na sercu.
Dawida, kurwa, na głowę.
Ale ta moja, co Marcinek jest, Marcin z Basią żonaty
Ty się, ty się, ty się dziwisz, nie?
i, i ta moja wnuczka, ta Amelcia, jak przyjadą w sobotę czy w niedzielę, to kurde dziadziuś, dziadziuś, dziadziuś.
Ale ja jestem chory, chory człowiek. Ja nie mogę się podnieść, nie mogę się rozumieć, nie? Zdaj sobie sprawę?
Co ty gadasz?
No.
A moja córka i ja,
Ja pierdolę.
I widzisz, ja wszystko robię, rozumiesz, nie?
kobieta córka, to nie będę go.
A ty się śmiejesz, bo mówisz tak, a właśnie jest tak. A ja jestem chory człowiek.
Ej, no to Rafał, będzie to spotkanie czy nie? Nie, ale to pan musi to za tego, bo Rafał jest cipciok taki, nie?
Przepraszam.
On tak do dziewczyn nie bardzo, nie?
Ale to co, chcecie zrobić spotkanie tutaj?
A,
Musiałaby go złapać za kolano, żeby Rafał coś tam...
Ale to chcecie tutaj zrobić?
a jemu powiedziałem,
A ja wiem, czy
To nie
jemu
chcę,
ma sprawy.
powiedziałem, gdzie, gdzie robi, gdzie
ja tu nie.
Tylko ci mówię, no, ja, ja
wszystko. Jemu dam,
Aha.
jestem, ja jestem chory człowiek, rozumiesz, nie?
jemu dane.
Ale, ale, ale Rafał, ty tego nie wykorzystasz, coś mi się wydaje.
No, bo ja tu nie mam i tak warunków.
Rafał.
<laughs> Rafał nie ma warunków. Ale co musiałby mieć w zamian, bo on nie ma nic.
Rafał.
On mieszka w bloku, to nie ma nic.
U mnie mieszkanie.
Aha.
Z córką.
O!
Kurwa, Rafał.
Rafał.
I się zastanawiasz? Mieszkanie... Gdzie to, gdzie to mieszkanie?
Zajął pięćdziesiąt lat.
W tym, w Zęszkowie, w Zęszkow.
No.
Zajął pięćdziesiąt lat.
Rafał, ku... i ty się zastanawiasz, kurwa?
Ogro i jedenaście hektarów pola.
O kurwa. Ale on nie ma pojęcia, ale on nie ma pojęcia.
A to po, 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 pola byś nie obrabiał już.
Ale, ale, ale dziadek jest i będzie wiedział, no.
O. Nie no, bo on nie ma pojęcia o polu, kurwa. Jak on całe życie w bloku mieszka?
Ty, słuchaj no, ty,
Jakie on ma po, o polu pojęcie?
Ty, on ma, on ma dwa mieszkania, dwa
yy, Adrian,
Kto ma dwa mieszkania?
mieszkania, to wiesz. O.
Dwa mieszkania?
Tak.
Adrian, tak mówisz?
O!
No, dwa mieszkania.
To, to, to ja to, ale, ale przepraszam.
Dwa mieszkania, mówię ci. Ale słuchaj, wiesz co ci powiem?
Jest, ale Krzysiek, ty się nie wtrącaj.
Nie wtrącam się, ale masz dwa mieszkania, wiem o tym, rozumiesz, nie?
Yy,
<laughs> Dwa mieszkania.
dwa? Dwa.
Nie.
Ja pierdolę.
Yy, ożenił się, do, no nie powiem, ale powiem. Z Rybiny.
Dwa mieszkania.
Kobietę wziął z bloku. O, una na wsi nie będzie robić.
O, no standardowo.
A, bo widzisz,
Jak się łoży,
Standard.
widzisz, widzisz, te kurwy, te kurwy z miasta nie lubią, rozumiesz?
pobrali się, ożenił się, nie? Ale, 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 ale słucham.
No wiesz co, ja też.
Ale Adrian, słyszysz?
Nie, no. Te kurwy z miasta nie lubią, rozumiesz, nie?
I ty, Rafał, ożenił, po, po, ożeniły się
No.
No.
i ten Stasiu, Tadek.
To on był Tadek czy Stasiu?
Tadek. Tadek mówią i Stasiu.
A.
Miał siedem hektarów pola.
Ale siedem hektarów to jest dużo?
O, to jest chuja.
Ty wiesz, ile jest Pie, yy, dwa i pół hektara lasu.
O kurwa.
Ale las ci kradą, kradą się las.
Ale słuchaj, nic.
Ale kradą się. Jak ja do ciebie nieraz dzwonię, zapytaj się Adriana, jak dzwonię, a do ciebie kra, kradą się las.
Jak się mówi, a mówi chłop, a słuchaj, teraz o, z miasta przyszła, kurde, co ona będzie robić na wsi, kurde.
Nie, bo to mówię, nie, bo,
Kradną las.
Chłopie kochany, i jak
nie, bo ma tyle, ma tyle, mówię,
Tak?
ona rę,
nagadałem.
rękowy zakosała, pociągnęła na ślubie, mnie, jo, mnie tatka Stacha to mówi, lubi, od razu, Jeuna, ty wiesz co, mają dwa, troje dzieci.
Ale widzisz, ja, ja mu, rozumiesz, nieraz dzwonię, rozumiesz, nie głupoty gadam. Ale wiesz co ci powiem, Giedek?
Dwie dziewuchy żonaty i chłopak. Nie, chłopak nie.
Ale jak ja ci mówię, że kradniesz, kradniesz,
Tak kurwa się dorobiły, że bez niczego.
ale czego kradniesz?
Co, co kradnę?
A, no widzisz, no dlaczego kradniesz?
Co, co, co kradnę?
Z, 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 z państwowego lasu kradniesz drzewo? Dlaczego? A?
Jakie jest państwowego?
No ale powiedz mi, dlaczego, dlaczego kradniesz?
Ja wiem. O co tu chodzi?
No, dlaczego?
Co to za afera, kurwa?
Słuchaj no.
Dlaczego kradniesz?
Jak się daje, to się kurwa bierze i zapierdala.
A.
No.
No masz swój las.
Ze swojego nie wezmę, ale swój. To ludziom, jak się daje...
No ale masz swój las, masz swój las. I zamiast...
A wiesz ile mam? Ty, a... O, zaczął.
No, masz swój las i zamiast od siebie wziąć, to idziesz kradniesz, rozumiesz, nie?
Wiesz ile mam... Wiesz, pardon. Bo mi... I zanim jeszcze dziadek mi zmarł...
Podaj jeszcze po kielichu, bo, bo mnie to wkurwia. Dlatego, że rozumiesz, no...
Ty, Rafał, wiesz ile mam lasu? Trzy hektary lasu.
Nie wiem.
No, jeszcze, jeszcze
Na Młocenicy. Tak.
Trzy hektary.
Trzy hektary i... Yy, tak, tak, poczekaj.
Ale słuchaj, ale wiesz co ci powiem?
Nie, zanim ci nie jestem.
Ale czemu, ta, czemu tak robisz, no?
To powiedziałem, państwo ja pójdę, a do swojego nie pójdę.
Kradniesz, kradniesz dla państwa. A.
Bo się jedzie, kurwa, a tu się utnie krzocka, tu tam. I się jedzie w swój las, a kurwa później się najpierw się natnie furek dwie, no i odjeżdżam.
Wszystko. Krzeska, maska, rozumiesz, nie? I tu nie sobie takiego, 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 takiego dużego, rozumiesz?
Nie, niby byłem na Mocenicy, na Bezprzenicy. I sobie tam utnę krzocka dwa i wyjeżdżam, wyjadę, wyjadę.
A słuchaj, a wy ten, ten, ten,
Krzysiek, Krzysiek, ale, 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 ale ja nikomu, nikomu nie, we, nie wziąłem, nie, nie wezmę.
ale wy co, wiesz, ja się dziwię, że Marek, Marek, nie ma krzaczka, nie ma tego chujaczka i rozumiesz,
A ci ci mówię, i, ale Rafał,
No.
ale nie miej do mnie pretensji.
Ale nie mam.
może podać? Nie, bo ja nie będę, ja to śmieciu, no.
Ja ci powiedziałem, na, jak jest idzie na ten,
Ja wiem.
Dobrze, ale...
Słuchaj.
weź kiedy podjedź, Gosia porzucę. Jest większo...
O, a ma pan zdjęcie, zdjęcie jakieś? Ma pan zdjęcie? Bo to teraz to każdy zdjęcie.
To, tego to nie mam tu przy sobie.
No, nie no, bo zdjęcie jakby zobaczył, to by na pewno się przekonał.
Nie, ale słuchaj.
Nie, no taka jest prawda, no każdy teraz patrzy.
No ale...
O, zdjęcie. A jest na, a jest na naszej klasie?
No, no.
Na naszej klasie jest?
Ja ci powiem, powiem ci tylko tyle, rozumiesz, nie?
Czy nie ma?
Dzwoni do mnie telefon, nie?
Nie, nie, mówię ci poważnie.
Nie ma. Rafał, na naszej klasie musisz sprawdzić. Masz konto?
osiem, osiem, pięć.
O. No.
osiemdziesiąty piąty rok, córka jest.
A.
Słuchaj.
Ja myślałem, że numer telefonu osiem osiem pięć.
Nie, to nie chodzi o to.
Ale nie, no to osiem pięć to jest taki mądry rocznik, Rafał, no.
Zobacz. On, on ma, on ma, rozumiesz, patrz, to nie chodzi
Ale ty, Adrian,
No, no.
o to.
ale ci mówię pr- prawdę szczerą.
Masz ojca, nie?
No.
Ojca musi być, nie? Widzisz, takiego jak ja mam
Nie byłem, nie, i, nie, nie byłem i nie jestem i nie będę.
pierdolonego, a nie chodzi o to, no nie chodzi o to.
Nigdy w życiu.
Ale zawsze gdzie ma się, gdzieś ma się za sobie.
Byłem, jestem i będę chłopem,
Zapisem? Zapisem czy nie?
Słyszysz?
chłopem uczciwym i wyrozumiałym.
Mhm.
A.
Bo jego widzę, jego widzę, no tutaj przy tym, przy biurku, ale co?
No tak trzeba, no.
Ale,
No ale, ale to czemu ty mówiłeś, że Bóg to chuj?
ale Rafał,
Bo ja nie lubię Boga, no ja nie lubię Boga, no. I, i,
No.
ale Rafał,
i
Nie, no Rafał, dobrze, dobrze gadać, no.
masz piątkę,
Ale słuchaj.
Co?
Ja ci...
Powiem ci tylko tyle, powiem ci tylko tyle.
Słuchaj tam.
Szanuję jego.